Dzień dobry, cześć i czołem, boom, headshot odbytnikiem ze słoikiem. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Świętego Rowa, którego tak brakowało ostatnio na moim kanale. Jak widzicie, Rojo w swojej furze, mam nadzieję, że tym razem jej nie utopię. Dobrze, kończymy szpanować, żeś w realu był taki dobry. Get the prawko, ziom. Co my tu mamy w naszej wesołej komóreczce? E, misje, misje, misje. Gangi pod lufą. Bukakę nad pałą. No i ciśniemy.
Good. I wanted to speak to you. I'm concerned about Viola DeWinter.
She came through on that Morningstar shipment.
But that does not mean she can be trusted, yes?
Oh yeah. She can be trusted, yes.
I don't know what it means, but maybe I can find out. Hold on, Oleg.
Mam nadzieję, że to już będzie pełnoprawna misja,
I hope you were happy with the information I gave you.
It worked out.
a nie jakiś sidequestowy
Why'd you do it?
Because we should talk.
bullshit.
We're talking now.
In person. Meet me at the address I'm sending.
You expect me to come alone?
You expect me to come along.
Bring someone if you like.
Oleg, let's get some answers.
Oh. No i elegancko, nie trzeba przyspieszać materiału. Tak fajnie, rozkosznie zapierdalamy. A, co tak cicho? Nie podoba mi się to. Dźwięk. Nie, no okej, jest, dobra. Eee, w ogóle pokażę wam swoją mapkę. Pozwoliłem sobie swojego czasu, wiesz, tak poprzejmować. Sektor, wykonać praktycznie wszystkie misje poboczne i wykupiłem absolutnie wszystko, co się dało. Także mam nadzieję, że nie zostaniemy uraczeni tym razem jakąś misją pseudopoboczną. Mało tego, e, prawidłowe pistolety maszynowe sobie ulepszyłem, także będziemy siać wyborny mordor, podpalając wszystko. <laughs> Something is burning! Genegloska! <laughs>
I didn't realize you were a patron of the arts, Viola.
We never really had the chance to chat. What with you being a science experiment?
Don't want to piss off the big guy.
No, to jest nas dwóch! <laughs> Myślałem, że to mój jest duży.
Look, I'm not here to fight.
<laughs>
We need to work together.
Right.
No to się połóż.
Johnny's dead because of you.
<laughs> John is dead?
Johnny's dead because he thought he could do everything on his own.
So what's in it for you?
I get to watch Killbane suffer.
<laughs> I ta nuta romantyczna, podkreślająca tragizm sytuacji.
Can you play nice?
I am always gentleman.
<laughs> O, no to będzie jazda!
What is that?
What the fuck is this?
Nothing good. Let's go.
Ta dynamiczna kamera? Prawie Call of Duty? Co tu się dzieje? Są żołnierze z Halo!
Damn it!
Damn it! No, trzeba było tak od razu. Zajebiste.
Kia, status.
The Saints have taken cover with one of the DeWinter sisters. We're about to move in.
What the fuck?
Roger that. Contact me once you secure the area.
Yes, Commander.
Check the nigga behind her. Mam nadzieję, że będzie ciężkie, mordercze odparcie ataku.
Let's hope the front's clear. Who were those guys?
Ach, mam nadzieję, że z tyłu jest czysto.
Soldiers of some sort, though I don't recognize the uniforms.
<laughs> Haha, kochanie. Let me in.
Well, whoever it is, they don't like us.
No właśnie, wspomniane karabinki.
Killbane hiring out his muscle.
He thinks his luchadors are unstoppable.
Fuck yeah.
I doubt he'd ask them to sit this out.
So it's someone new. Wonderful.
Dobra. What the fuck?
Laser guns.
No to jazda!
You kidding me?
<laughs> Burn!
I'm a badass.
Burn! Burn! <laughs> Oh yeah! Dance! The roof! O, ktoś tu ma tarczę!
We're outnumbered. Time to leave.
And what now? Tarcza podobna do tej, którą narysowałem w batalistyce. Grenade! Jezu, dobrze mam ze sobą tego ros rosyjskiego zwalistego drwala. Kurwa, myślałem, że widziałem w tej grze już wszystko. Boże, Command and Conquer Tiberian Sun. Orki! Czyki czyk musi być. No szybciej, szybciej. Dajcie mi meritum. Kur... No.
Not good.
Coś czerwono na minimapce?
This place looks surrounded.
Co ja mam z nimi zrobić w ogóle? Przecież to jest bez sensu. Czekaj. Na pewno musi być jakiś tip.
They've cut the power to the elevator.
I'll see if I can fix it.
Aha, mam ich gorąco przywitać. Nie ma sprawy.
They're dropping soldiers off up here.
Pleasant bit of action, that.
You fight with the strength of Achilles.
Jakieś nowe pukawki? Uuu. Sprawdźmy. A, to było to, co w falach. Nie podobało mi się to specjalnie, ale sprawdźmy. Pik, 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 pik. Nie, lasery są dla pedałów, no. O, Olek rzuca mięsem, dosłownie. Co on robi w ogóle? Nie, Rojo, dildo to nie jest dobra sprawa. Bier ten. O, mystfak Rojo. Rojo, dlaczego nie ogarniasz? Boom headshot! Boom headshot! Boom headshot! <laughs> Woo! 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 <laughs> Oh fuck yeah. Tak?
I'm trying to hotwire an elevator while you How do you think it's going?
Grenade!
You're not filling me with a lot of confidence.
<laughs> Dokładnie.
If you think you'd be better at it.
Gdzie biegniesz, kruszynką?
You kidding? I need someone to pin the blame on if this goes tits up.
<laughs> Pięknie, pięknie, pięknie. Dobra. Nie ma sprawy. Rocket Launcha.
Watch out, snipers across the street!
They couldn't just get lost.
<laughs>
Incoming air! Thief!
Co tu się dzieje? Haha! Zniszczyłem ponadprogramowo.
It's getting crowded up here.
<laughs> Dobra. Tam jeszcze są jakieś czołgi. Dobra.
Impressive.
<laughs> Woo! Too close. Never too fucking close.
Does this look familiar at all?
It's military grade.
<laughs> Uh, nie ma tak czuć się w
Way beyond the private sector.
We're fucked, aren't we?
zabawkowym, kiedy bawi się z trupami żołnierzy na zasadzie szmacianych lalek, ziom. Wow! Ktoś mnie popizgał laserem.
Viola, what the hell is going on here?
Pięknie.
You tell me!
Gdzie jest ziomal?
They seem to be after you!
They should get in line.
No nie gadać. Wstawaj, ziom.
Gotcha, big guy.
Okej. <laughs>
Enough of this. You go. I'll get
Their attention. What the hell are you doing?
Nie, it's not the proper to... Nie mam już tych, fuck.
Little man.
No co? <laughs> Ta gra jest pojebana! Olek, co ty wyrabiasz? Zostaw ten samolot. Po co ci ten samolot?
I say it's time to leave.
Boże, mam w drużynie King Konga. <laughs> Dobra, wracamy. To już zaczyna być chore.
We'll be safe if we make it to the plane.
Znając życie, to nie koniec imprezy.
You sure you can get us there?
Yeah, like fifty percent sure.
Aha, zsijcie strzelbę! Śród szmato! Walentynkowy zestaw.
Don't get cocky.
Nienawidzę gapiów! Nic się nie dzieje, przedstawienie skończone.
Ah, oh, bloody hell! Get in the cop car!
Fuck! I co, będziemy pryskać? A gdzie Olek? Aha, zapomniałem. Dobra. I ciśniemy, ciśniemy ostro! Woohoo! Strzelaniny, pościgi, wściekłe ruski na samolotach. Tu jest absolutnie wszystko. A, Rojo nauczył się jeździć szmaty.
The Syndicate doesn't have the pull to organize something on this scale.
Nie ze mną te numery. Ha, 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 ha!
I don't think these guys are on anyone's side.
Then who called them in?
Worry about that later.
Later. Summer later. Woo! Boże, armia szalonych czerwonych ikonek mnie goni na minimapie. Woo! Bardzo nie lubię uciekać w grach. Zazwyczaj lubię gonić. A, Rojo, piękny dryfcik. Mur szmato? Nie ze mną!
Anything else, Sunshine?
Ha, ha. Wyborne wymierzenie. I ciśniemy, ciśniemy, ciśniemy. Nie ma! <laughs> Jak tam sprawa? Ups! Dobra.
Boss! Boss, you seeing this? I'm getting reports from the crew that these guys, they're all over.
Fuck yeah, już niedaleko, niedaleko, niedaleko.
Where the hell did they come from?
We've been busy running for cover.
Thanks for the update, Shaundi.
Czeka na mnie ciepły obiad, ciepła kobieta, zimna zupa i ciepłe piwo.
Now it's time for the Saints to teach them a lesson.
Yeah! E, myślałem, że kozacko tutaj wskoczę przez to. Nie udało się. Outro, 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 outro. Dokładnie tak.
My name is Cyrus Temple, Special Tactical Anti-Gang Unit.
Nie dla akta!
I'm here to answer your questions about the Stag Initiative.
How, excuse me, sir, one question, please. How long will Stag be occupying Steelport?
There is no occupation. We have the full support of Mayor Riddle.
Absolutnie nie! To nie śmierdzi stanem wojennym.
How will Stag impact our daily lives?
When we win the war on urban terror, you and your families will be safe again.
Sir, that's not what I asked.
E, e, e.
Let me tell you about Jessica Parrish, a girl from Stillwater who ran away from home to be with her tough guy boyfriend.
No.
Jessica thought her life was pretty sweet until a gangbanger kidnapped her, threw her in a trunk of a car, and laughed as her boyfriend crushed her on a monster truck rally.
Ale to był żart z imprezy panieńskiej.
If Jessica Parrish was your daughter, how far would you want me to go?
Wieczoru panieńskiego. To, to było kartowa... O, kupiliście tą bajeczkę!
Thank you for your time.
Boże, dupy z was, a nie redaktorzy. Dziękuję wam serdecznie, dzisiaj znów było sympatycznie, śmiechowo i jakże wybornie fioletowo! Widzimy się następnym razem, a w dniu dzisiejszym jeszcze dwa, dokładnie dwa wyborne bullshity w ramach Roj-Playing Games, bitches! Chiki chink, Rojo in the house, fucking Mickey Mouse. Boom!